Dzisiaj Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad uruchomiła kolejny odcinek trasy S siedem e, razem z węzłem Złotokłos. To pierwszy węzeł położony na terenie gminy Piaseczno. Oczywiście będzie to e, ułatwienie dla części mieszkańców e, południowej części gminy. E, Mam nadzieję również, że kierowcy, którzy do tej pory skracali sobie trasę tranzytem, przejeżdżając przez gminę Piaseczno z Tarczyna do Warszawy, będą mogli korzystać teraz z tego połączenia, co odciąży nasze drogi powiatowe i drogi lokalne. Oczywiście ważniejszy dla nas, jako dla tej południowej części gminy, jest węzeł Antoninów. On realnie odciąży węzeł Lesznowola, jest położony troszeczkę dalej na północ w kierunku Warszawy i obsłuży większą grupę mieszkańców z tych gęściej zabudowanych południowych części gminy. Czekamy również na kolejny etap, to jest budowa trasy pomiędzy Piasecznem a Lesznowolą. To droga wojewódzka siedemset dwadzieścia jeden wraz z wiaduktem przez tory kolejowe linii radomskiej. Tam na szczęście wiemy, że już Mazowiecki Zarząd Dróg Wojewódzkich otrzymał decyzję środowiskową i przygotowuje dokumentację do złożenia pozwolenia na budowę. Ten wniosek o pozwolenie na budowę jest ważny, oczywiście przed nami potem przetargi i budowa i na to będziemy musieli chwilkę poczekać. Jeżeli chodzi o węzeł Antoninów, to mamy nieoficjalne informacje, że jego otwarcie spodziewane jest we wrześniu i to będzie dobra informacja. Do tego węzła dojedziemy drogami, które obecnie buduje gmina Piaseczno, które ułatwią dojazd do tego ważnego węzła komunikacyjnego.